No i tu na biureczku jest komplet rozłożony. Bateria się ładnie zdjęła, nawet nie trzeba było jej zbytnio podgrzewać. Widzicie, pod tą taśmą, <clears throat> która właśnie wypycha, pociągając za nią wypycha baterię. Są dwie taśmy, więc i tu jest jeszcze taka uszczelka od baterii, taka, żeby usztywniająca, żeby bateria czasem nie latała. To sobie zrobię, jak już dojdzie do mnie wyświetlacz i będę na bieżąco przekładał, bo tutaj jest jeszcze głośnik rozmów, taśma przycisków, czujniki. Na dole jest, jak widzicie, taki sposób łączenia wyświetlacza poprzez taśmę, która idzie przez cały telefon do góry, do płyty głównej. Głośnik muzyczny, silniczek wibracji tu jest i jest jeszcze na odcisk palca. To tyle, tu mamy płytę ładowania. No cały komplecik czeka na nowy face. Także cóż, do zobaczenia. Do zobaczenia później. <laughs> No i tu na biureczku jest komplet rozłożony. Bateria się ładnie zdjęła, nawet nie trzeba było jej zbytnio podgrzewać. Widzicie, pod tą taśmą, <clears throat> która właśnie wypycha, pociągając za nią wypycha baterię. Są dwie taśmy, więc i tu jest jeszcze taka uszczelka od baterii, taka, żeby usztywniająca, żeby bateria czasem nie latała. To sobie zrobię, jak już dojdzie do mnie wyświetlacz i będę na bieżąco przekładał, bo tutaj jest jeszcze głośnik rozmów, taśma przycisków, czujniki. Na dole jest, jak widzicie, taki sposób łączenia wyświetlacza poprzez taśmę, która idzie przez cały telefon do góry, do płyty głównej. Głośnik muzyczny, silniczek wibracji tu jest i jest jeszcze na odcisk palca. To tyle, tu mamy płytę ładowania. No cały komplecik czeka na nowy face. Także cóż, do zobaczenia. Do zobaczenia później. <laughs>